Miło, że Państwo przyszliście dzisiaj do nas. Myślę, że dzisiejszy wieczór będziecie Państwo długo pamiętać, ponieważ taki czas jesienny przenieść się w świat piękniejszy, w świat barwy, w świat w zasadzie niby realistyczny, jednakże te prace, które zobaczycie Państwo za chwilę, można powiedzieć, że łączą w sobie dwa światy. Świat baśni, świat marzeń i świat realny, ten nasz świat dookoła nas, który nas otacza.
Właśnie przed chwilą odwiedzili mnie moi znajomi z Koszalina, między innymi wnętrzarze, architekci wnętrz, którzy stwierdzili, oglądając dokładnie wszystkie tutaj szczegóły i w hotelu, i tutaj w sali, że wszystko jest nienagannie, że w ogóle wnętrze jest piękne, wszystko jest we właściwych proporcjach, piękna stolarka, piękna posadzka, która dodaje błysku, a zarazem w ogóle nie ingeruje. Także bardzo mi przyjemnie, że te moje obrazy mogą zaistnieć.
Uciekamy, nie?
Wiesz, ale jeszcze chcą tylko dopchać, wiesz, do tak, naprawdę, no.